Cześć. Dawno nie nagrywałem filmów edukacyjnych. Związane było też z moim stanem zdrowia. Ciekawa rzecz, rok temu nagrywałem film edukacyjny o kleszczach. Ostrzegałem, mówiłem, jak nie zachorować na boreliozę, a sam na nią zachorowałem i teraz przyjmuję antybiotyk i choruję. E, czuję się już dużo lepiej, dlatego już nagrywam ten film i podzielić się chcę z Wami swoimi doświadczeniami i przemyśleniami o kleszczach, aby uniknąć też takich sytuacji w przyszłości. E, trochę taka nowa forma nagrania, studium przypadku, omówię, jak to się dokładnie wszystko wydarzyło i zastanówmy się, co mogłem zrobić lepiej, co poszło źle. Ok. Zanim przejdziesz dalej, zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, żebyś wiedział, o czym też mówię. E, podzielę się swoją historią, wyciągnijmy z niej wnioski. dwudziestego ósmego czerwca tego roku, gdy przebywałem we Wrocławiu, miałem dzień wolny od dyżuru, spacerowałem w lesie nad, nad rzeką, wróciłem, obejrzałem się, nic nie miałem. Zawsze dbam o obserwowanie się po takich spacerach, żeby właśnie tych kleszczy nie złapać. Po dwóch dniach poczułem, że coś swędzi mnie na prawej stopie. Drapiąc się poczułem, że coś tam mam. Był to kleszcz. Bardzo mała nimfa. Nimfa to taki mały właśnie jeszcze młody kleszcz. E, siedział tam dwa dni. Byłem zaskoczony, że w ogóle ten pasożyt jest w stanie utrzymać się tak długo bez zauważenia. E, Pierwszy błąd, jaki popełniłem, to byłem zbyt mało czujny, gdy udałem się po prostu na krótki, krótki spacer. Warto zastosować nawet na krótkich spacerach środki takie mm, odstraszające te kleszcze, jak muga, i bardzo szczegółowo się przejrzeć. Musiałem przeoczyć tego kleszcza, był naprawdę bardzo mały. Natychmiast go wyciągnąłem. Próbowałem w ogóle dla Was nagrać film, bo zabrakło mi takiego ujęcia właśnie w poprzednim, ale kleszcz był tak mały, że <laughs> miałem problem z złapaniem ostrości, dałem sobie spokój. Drugim błędem było niewyciągnięcie kleszcza na czas. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie i pewnie już wiecie, trzeba kleszcza wyciągnąć jak najszybciej, bo krętki boleriozy z jelit kleszcza wydostają się do naszego organizmu dopiero po kilku, kilkunastu godzin od ukąszenia. Dlatego gdybym wyciągnął go od razu, to nie miałbym praktycznie szans na zarażenie się boleriozą. Siedział niestety dwa dni, więc naprawdę oglądajcie się bardzo szczegółowo, bo taki mały kleszcz może naprawdę gdzieś tam w pachwinie pod pachą się umieścić i możemy go przeoczyć. A najgorsza sytuacja jest taka, gdy nawet nie zauważymy, że takiego kleszcza mieliśmy i potem wystąpią nam jakieś objawy, których nie połączymy z I wtedy naprawdę jest duży problem diagnostyczny. Dobrze, później należy po takim ukąszeniu obserwować właśnie miejsce tego ukąszenia, czy nie pojawia się wędrujący rumień. To jest taki bardzo charakterystyczny objaw. Gdy wystąpi jakiś rumień, należy skonsultować się z lekarzem. U mnie <clears throat> rano dwudziestego trzeciego czerwca poczułem, że coś swędzi mnie w okolicy właśnie kostki. Drapałem się, tak się przyjrzałem, myślałem, że po prostu coś mnie ugryzło. E, przypomniało mi się, że, mm, że właśnie tam w tym samym miejscu ugryzł mnie kleszcz. Porównałem też z, ze zdjęciami, które wcześniej robiłem. E, ale właśnie ten rumień był dość nie, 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 niecharakterystyczny. Stwierdziłem, że poobserwuję się kilka dni i zobaczę, czy ten rumień się nie zmienia. E, po dwóch dniach przestało mnie swędzić, ale rumień został, więc od razu umówiłem się do lekarza. Dokładnie trzeciego sierpnia, czyli ponad już miesiąc od ukąszenia odbi- odbyła się wizyta z lekarzem rodzinnym przez telefon. Po zebraniu wywiadu pani doktor zgodziła też się ze mną, potwierdziła to, co ja myślę, że faktycznie te objawy są dość niespecyficzne. Powiedziała, że już może podać mi antybiotyk, ale warto byłoby jednak potwierdzić to też badaniami na przeciwciała, żeby niepotrzebnie nie podawać mi tego antybiotyku. Bardzo spodobał mi się ten pomysł. Przyjmowanie tych antybiotyków nie należy raczej do, do przyjemnych, więc zgodziłem się. Problem był, był, był tylko taki, że lekarz rodzinny nie może wystawić skierowania na przeciwciała w kierunku boleriozy. E, niestety N F Z tego nie refunduje. Jeżeli to byłby chirurg, inny specjalista, to już mógłby wystawić. Naprawdę współczuję lekarzom, e, że muszą w takich warunkach pracować. E, dobrze, nieważne. Zrobiłem badania prywatnie, e, dokładnie osiemnastego, osiemnastego sierpnia. E, poczekałem właśnie jeszcze ponad tydzień, bo przeciwciała, te I G G i I G M, mają najwyższy poziom po sześciu do ośmiu tygodniach od ukąszenia. Jeżeli byśmy zrobili je od razu, nawet do trzech tygodni, to jest bardzo duża szansa, że będą, będzie ten wynik po prostu ujemny. Następnego dnia odebrałem wyniki, wyszły ujemne. Super, naprawdę kamień z serca, ucieszyłem się, że nie zachorowałem na boreliozę. E, W tym okresie przygotowywałem się do triatlonu, mojego pierwszego, bardzo intensywnie ćwiczyłem i tak czułem się, że nie mogę się zregenerować. Wszystko mnie bolało, co też jak gdyby u mnie jest dość normalne po moich kontuzjach i wypadkach, cały czas coś mnie boli, ale nie mogłem się wyspać, byłem przemęczony, myślałem, że to po prostu z przetrenowania. Spadała mi też motywacja do pracy, zaczęły mi się jakieś problemy z koncentracją, zacząłem się zastanawiać, czy nie zaczyna mi się jakaś depresja. Mm. Całe szczęście na początku września pojawił mi się bardzo charakterystyczny, wędrujący rumień. Jakby to był dla mnie brakujący puzzle do tej układanki. Całe szczęście on się pojawił, bo inaczej bym to pewnie przeoczył. Rumień w ogóle pojawia się najczęściej pomiędzy trzecim a trzydziestym dniem od ukąszenia, ale nawet może wystąpić do trzech miesięcy. Te, wtedy już byłem pewien, że zachorowałem na boreliozę i trzeba zacząć się leczyć. No, no niestety już tutaj po dwóch miesiącach byłem już na drugim etapie boleriozy. Bolerioza dzieli się na trzy etapy. Jest wczesny etap, gdzie jeżeli przyjmiemy od razu antybiotyki właśnie po kilku tygodniach, to jest ogromna szansa, że ta bolerioza nam się nie rozwinie. Mi już zaczęła atakować stawy. Pojawiły mi się też w tym okresie bóle stawów. Charakterystyczne jest właśnie to, że czasem boli właśnie jedno kolano, czasem bark, czasem łokieć, prawda, mi się zaczęło od lewego stawu skokowego i obu bioder i czasem miałem bóle w nadgarstkach. Teraz na przykład bardziej odczuwam w ogóle bóle w lewej kończynie górnej. Akurat jest to dość dla mnie charakterystyczne, bo tutaj akurat miałem mało kontuzji, urazu, więc tych, te bóle nigdy mi się nie, nie pojawiały. Ehm, więc niestety już tutaj bolerioza mi się przeszła na drugi etap, taki wczesny, rozsiany. Bakterie mogą się umieścić jak gdyby w różnych naszych układach. Często właśnie tak jak w moim przypadku zaatakują tutaj właśnie stawy, czasem mogą przenieść się na układ nerwowy, wtedy może pojawiać się właśnie uszkodzenie nerwów, niedowłady. Bolerioza może przenieść się na serce, wtedy może właśnie nawet dojść do uszkodzenia mięśnia sercowego, mózgu, a nawet do uszkodzenia skóry. Dobrze, ale wróćmy do mojej historii. Umówiłem się do lekarza rodzinnego ósmego, tak, ósmego dokładnie września odbyła się wizyta. Pani doktor przypisała mi antybiotyki. Skonsultowałem się jeszcze z jednym lekarzem, trochę miałem, e, za chwilę, za chwilę o tym powiem. E, Skonsultowałem się z innym lekarzem, który, któremu nie powiedziałem, że byłem też u innego lekarza, tylko że właśnie zrobiłem, miałem takie objawy właśnie, potem zrobiłem przeciwciała, wyszły ujemne. To naprawdę dał mi porządną reprymendę, że nie zgłosiłem się wcześniej do lekarza. Wcale nie był zaskoczony, że wynik przeciwciał był ujemny. To, że przeciwciała są ujemne, to nadal możemy mieć boreliozę. Ten rumień, który według mnie był niespecyficzny, według niego właśnie był specyficzny, więc faktycznie moja wiedza i też tego lekarza była poprzedniego niezbyt duża. Później troszeczkę w literaturze medycznej doczytałem o tym i faktycznie dość specyficzne miałem te objawy.
Przeciwciała, badanie na przeciwciała jest w ogóle, są w ogóle badaniem pomocniczym. Jeżeli ktoś nie ma objawów klinicznych, to same dodatnie wyniki przeciwciał nie są wartościowym badaniem do podjęcia jakiejś też decyzji, więc ważne jest to, żeby też obserwować swój organizm i pacjenta. Więc dostałem antybiotyki, po tygodniu od przyjmowania czułem się jeszcze gorzej. W ogóle jak <laughs> zobaczyłem ten rumień, to nasiliły mi się wszystkie objawy. To jest niesamowite, jak nasza psychika działa. Jak czekałem też kiedyś na wymaz w kierunku koronawirusa, to też wszystkie objawy miałem. Jak rozmawiałem z innymi znajomymi, to też gdy mieli jakąś tam ryzykowną sytuację i czekali na, na wyniki, to mieli wszystkie objawy. Gdy dostawali ujemny wynik, wszystko mijało, więc niesamowite jest to, jak nasza psychika też wpływa na nasze samopoczucie. Więc po tygodniu od antybiotyku zacząłem się czuć lepiej, a w tym tygodniu naprawdę byłem bardzo osłabiony, miałem obniżoną temperaturę, około trzydziestu sześciu stopni, do trzydzieści pięć i siedem nawet mi spadała, trzydzieści sześć i dwa się utrzymywała, porządne bóle stawów, brak siły, zaburzenia koncentracji, miałem problem właśnie, lekkie zawroty głowy, bóle głowy, naprawdę paskudnie się czułem. Po tygodniu antybiotyk zaczął działać, poczułem dużą poprawę. Teraz mijają dwa tygodnie, odkąd przyjmuję antybiotyk, czuję się już naprawdę bardzo dobrze, jedynie gdzieś tam pobolewają mnie jeszcze stawy. Jaki tutaj błąd się pojawił? Tak? Trzecia sytuacja, którą można było poprawić, to lepsza interpretacja moich objawów. Tak? Tutaj niestety um, źle został oceniony mój rumień. Trochę miałem żal do, do lekarza, ale no, borelioza jest dość trudna w ogóle w ocenie, więc tak się po prostu też zdarza. Nie pomogła tutaj telemedycyna, którą uważam w ogóle za niesamowite rozwiązanie i bardzo potrzebne, ale faktycznie tutaj warto by było, żeby rozwinąć jednak tą technologię, oprócz rozmowy przez stacjonarny telefon, warto by było, żeby lekarz jednak też zobaczył, jak ten mój rumień wyglądał. Czwartym błędem były niepotrzebnie wykonane badania laboratoryjne. Badania laboratoryjne są jedynie badaniami pomocniczymi. Najważniejsze są objawy u pacjenta. U mnie występujący rumień był już bezpośrednim objawem wskazującym na zachorowanie na boreliozę. Jednak też tutaj popełniłem ja taki błąd, ponieważ otrzymując wynik powinienem wrócić z nim do lekarza. To, że wyszedł ujemny, to nie znaczy, że tamten lekarz nie podjąłby decyzji, żeby jednak może podać mi leki. Więc naprawdę nie zachęcam Was do robienia samodzielnie takich badań. Gdy Ukąsił Was kleszcz, wystąpiły u Was jakieś objawy, natychmiast zgłoście się do lekarza, niech on podejmuje decyzję, bo naprawdę jest to dość skomplikowana i trudna choroba i te objawy mogą być niespecyficzne. Ehm, Okej, okay. Piąty błąd jest związany właśnie z tym wynikiem. Dał mi fałszywe poczucie bezpieczeństwa i przestałem być już czujny. Myślę, że gdyby nie te badanie, to bym szybciej połączył swoje objawy z boleriozą, a nie z przemęczeniem lub depresją. Jak patrzę z perspektywy czasu, to sobie myślę, jak mogłem przeoczyć tą chorobę. No niestety, przeoczyłem, zdarza się, tak? Trudno. Wyciągnijmy z tego wnioski. Ja nauczyłem się, że trzeba być naprawdę bardzo uważnym. Byłem uważny, ale muszę być jeszcze bardziej. Myślę, że często lekceważymy sobie takie krótkie spacery, tak? To na chwilę z psem i nie chce nam się używać preparatów lub szczegółowo oglądać. I właśnie w takich delikatnych momentach właśnie jednak możemy tego kleszcza złapać, tak jak było w moim przypadku. Druga lekcja jest taka, że powinniśmy być bardziej wyczuleni na swoje objawy i natychmiast też konsultować się z lekarzami i musimy uważać na te badania laboratoryjne, sami ich nie interpretować. W poprzednim filmie mówiłem, żeby nie bać się kleszczy. Nadal tak uważam. Jednak też uważam, że powinniśmy bardzo uważać na boleriozę. To, że nie boi-, mamy nie bać się kleszczy, to nie znaczy, że mamy nic z tym nie robić. Ja uważam, że nie boimy się czegoś, co już znamy. Jeżeli poznacie kleszcze, zobaczycie, jak one działają, że trzeba zastosować preparaty ochronne, trzeba się obejrzeć. Wystarczy szybko wyciągnąć kleszcza i naprawdę ryzyko zachorowania jest praktycznie zerowe. Dlatego naprawdę nie rezygnujcie z aktywności na świeżym powietrzu, na łonie natury. Zachęcam też, żeby zak-, zaszczepić się na K Z M, czyli kleszczowe zapalenie mózgów. Borelioza to nie jedyna choroba, którą możemy złapać od kleszczy. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli ktoś przerabiał też boreliozę, opiszcie, jak to u Was wyglądało. Zdrowia, trzymajcie się.